Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku o zdrowiu kobiet bez tabu. Dziś o najczęściej wykonywanej procedurze w ginekologii, to jest o łyżeczkowaniu jamy macicy, synonim abrazji jamy macicy. Skierowanie na tą procedurę mogą panie otrzymać w bardzo wielu sytuacjach. W sytuacji, kiedy występuje nieprawidłowe krwawienie z dróg rodnych, krwawienia międzymiesiączkowe, kiedy mamy podejrzenie ciąży pozamacicznej, kiedy mamy podejrzenie polipa jamy macicy, w sytuacji resztek po porodzie, resztek po poronieniu, bądź też stwierdzeniu nieprawidłowego rozwoju ciąży i zatrzymania rozwoju ciąży, pustego jaja płodowego. To są najczęstsze rozpoznania, z którymi panie kierowane są do diagnostyki. Zabieg łyżeczkowania macicy wykonywany jest w warunkach najczęściej szpitalnych, w krótkim znieczuleniu dożylnym. Naprawdę jest to znieczulenie bezpieczne. Trwa od kilku do maksimum dziesięciu minut. Na czym polega? Polega otóż na rozszerzeniu kanału szyjki macicy przy pomocy specjalnych rozszerzadeł. A więc rozszerzamy kanał szyjki macicy, tak aby umożliwić przejście narzędzia, którym będziemy wykonywać łyżeczkowanie. Stopniowo rozszerzamy, używając hegarów o coraz większej średnicy, rozszerzamy tą szyjkę, a następnie przy pomocy łyżki najpierw pobieramy materiał z kanału szyjki, wysyłamy do badania histopatologicznego, a następnie łyżeczkujemy jamę macicy. Proszę pamiętać, że zabieg jest bezbolesny. Panie są znieczulone do tego zabiegu. Zawsze materiał ten idzie do badania histopatologicznego i oceniany jest pod kątem ewentualnego występowania zmian nowotworowych i pozwala to też nam określenie, czy na przykład występują jakieś nieprawidłowe przemiany hormonalne w błonie śluzowej macicy, czy ten obraz jest zgodny z fazą cyklu. Umożliwia to również usunięcie niektórych elementów z jamy macicy, jak polipy, bądź też jeżeli mamy do czynienia z zatrzymaniem wkładki domacicznej i nie udaje się nam usunąć jej w warunkach ambulatoryjnych, można przy pomocy łyżki usunąć tą wkładkę z jamy macicy. Zabieg łyżeczkowania macicy może być również wykonywany w wybranych przypadkach w diagnostyce niepłodności i w przypadku stwierdzenia nieprawidłowych obrazów w badaniu U S G u zupełnie bezobjawowych pacjentek. Właśnie parę tygodni temu miałem taką sytuację, kiedy zgłosiła się pani lat pięćdziesiąt dobrze plus do rutynowej kontroli. Obraz U S G Błony śluzowej macicy sugerował nieprawidłowy rozrost. I w badaniu histopatologicznym wyskrobin z tejże jamy macicy okazało się, że jest to nowotwór. A więc, drogie panie, jeszcze raz podkreślam, to, że już się nie miesiączkuje, nie oznacza, że można zrezygnować z regularnych wizyt u ginekologa. Raz w roku należy się zbadać. Rzadko, ale zdarzają się sytuacje, kiedy w badaniu ultrasonograficznym możemy stwierdzić nieprawidłowość i przeprowadzić szybką diagnostykę, która umożliwia skuteczne, wczesne leczenie. Jeżeli otrzymują Panie skierowanie do szpitala do zabiegu łyżeczkowania macicy, proszę pamiętać o odpowiednim przygotowaniu, a więc należy zażyć te leki, które Panie mają zlecone jako leczenie stałe. Dotyczy to cukrzycy, dotyczy to chorób tarczycy. Proszę pamiętać, żeby pozostać na czczo. Proszę pamiętać też, żeby wziąć ze sobą kapcie, koszulkę, szlafrok i coś do czytania, bo po zabiegu będziecie się nudzić. Z reguły po zabiegu jest kilkugodzinna obserwacja. Jeżeli wszystko jest w porządku, panie zwalniane są tego samego dnia do domu. Czas oczekiwania oczywiście na badania histopatologiczne to jest czasami parę tygodni. Proszę pamiętać o odebraniu wyniku badania histopatologicznego ze szpitala i konsultacji tego wyniku u lekarza kierującego. Z takich istotnych zaleceń po zabiegu. Proszę pamiętać, że należy powstrzymać się ze współżyciem, najlepiej do czasu wystąpienia kolejnej miesiączki, powstrzymać się od cięższych prac fizycznych, powstrzymać się od gorących kąpieli. Jeśli chodzi o kąpiel, to pod prysznicem. Oprócz łyżeczkowania macicy, czasami panie mogą mieć wykonane w trybie ambulatoryjnym w gabinecie biopsję endometrialną, czyli taki zabieg, który polega na wprowadzeniu cienkiego polietylenowego cewnika rodzaju sondy, którym możemy pobrać fragmenty błony śluzowej macicy i błony kanału szyjki macicy do badania histopatologicznego. Jest to coraz popularniejsza procedura i w diagnostyce nieprawidłowych krwawień macicznych w sytuacji, kiedy nie mamy w badaniu U S G jakichś istotnych zmian, które by sugerowały właśnie wystąpienie mięśniaka podśluzówkowego czy też polipa błony śluzowej macicy, taka procedura spokojnie może być wykonana w znieczuleniu okołoszyjkowym w gabinecie ginekologicznym i nie wymaga wówczas znieczulenia, nie wymaga wówczas położenia się do szpitala. Dlaczego wykonujemy zabieg łyżeczkowania macicy? Cel może być albo diagnostyczny, albo leczniczy. Więc skierowanie na ten zabieg mogą panie otrzymać w różnych sytuacjach. Może być to sytuacja nieprawidłowego krwawienia z dróg rodnych, obfitego, długiego i wówczas jest to zabieg o charakterze leczniczym, bo usuwamy tą całą, to całe nieprawidłowe endometrium z jamy macicy i umożliwiamy odbudowę tegoż endometrium. Może być to cel diagnostyczny.
Tak, jeżeli mamy sytuację, kiedy mamy nieprawidłowe krwawienie z dróg rodnych, nie wiemy, co się dzieje w środku, mamy podejrzenie polipa, mamy podejrzenie mięśniaka, mamy podejrzenie jakiegoś rozrostu w jamie macicy, wówczas mamy cel diagnostyczny. Ma może mieć sytuację, kiedy mamy krwawienie po poronieniu. Również łyżeczkujemy macicę, mając na celu usunięcie resztek po poronieniu i zakończenie krwawienia. Możemy w sytuacji, kiedy mamy podejrzenie ciąży pozamacicznej, również wykonać ten zabieg i w niektórych przypadkach, jeżeli mamy problem z płodnością, w diagnostyce niepłodności również wykonuje się łyżeczkowanie macicy, najczęściej jest to tak zwana biopsja rysowa. Nie zawsze, ale czasami zdarza się też, że panie otrzymują antybiotyk po łyżeczkowaniu macicy. Proszę pamiętać o przestrzeganiu czasu trwania kuracji. W zależności od tego, jaki antybiotyk panie otrzymają, ten czas może być różny. O to należy zapytać lekarza wypisującego receptę. Mam nadzieję, że ten krótki materiał przybliżył paniom problem łyżeczkowania macicy, wyjaśnił, czym jest ta procedura. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji kanału. Zapraszam na kolejny film. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.